Dzień dobry, uszanowanie, Siwy Feeder z tej strony. Mamy niedzielę. Myślałem, że w ten weekend w ogóle nie pojadę na ryby, a jednak się udało na kilka godzin. Prognozy były takie, że i sobota, i niedziela miało padać. Okazało się, że pół soboty było świetnie, dopiero popołudniem we Wrocławiu jakieś tam burze, wieczorem burze. Niedziela też miała być deszczowa, okazało się, że dopiero teraz jak wyjechałem zaczęło lać. Godzina 14, no te chmury, raz tu czyste niebo, raz jest klarowne niebo. No i tak może być wesoło, będzie chyba łowienie na raty, można powiedzieć. Dzisiaj jadę nad Odrę, w nowe miejsce, niedaleko zalewu nad Prężycami. Jedynie kolega Kamil zrobił rozeznanie, mówi fajna woda, auto za plecami, siwy spróbuj, więc jadę zobaczyć coś nowego. Mam kilogram zanęty piernikowej, mam troszeczkę gliny double lim, trochę kastera, białego robaka i tyle. I chciałbym jedynie spędzić te 4 godziny na wędkowaniu bez deszczu i będę naprawdę szczęśliwy. No dobrze, no to ja was zapraszam na oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że jakieś rybki powpadają i zobaczymy, co się wydarzy. Życzę miłego odbioru. Ja w ogóle dopiero dzisiaj do siebie doszedłem, tak w miarę, jeszcze mnie trochę gardło boli, bo 3 dni męczyła mnie gorączka, ale mnie nosiło strasznie. O, a teraz słońce. No właśnie, taka dzisiaj można powiedzieć irlandzka pogoda, a już niebawem właśnie Irlandia, więc czekajcie też na następne odcinki.
Tak naprawdę kompletnie nie znam łowiska. Widzę tylko jakąś roślinność po powierzchni. Bardzo mocno wieje wiatr, boczny wiatr, do tego jest fala i jestem tutaj na plecionce i kluczową rzeczą dla mnie przed łowieniem, a mam dzisiaj mało czasu, bo już jest 15:30, o 19:00 robi się ciemno, a ja nie jestem jeszcze nawet w ogóle, można powiedzieć, jeszcze nawet zanęty nie przygotowałem, więc w ogóle sprawdzę, czy da się tu łowić, rzucę koszykiem, przegruntuję sobie takim buletem na szybko i sprawdzę, czy 40 tu stoi. No jedyny klimat jest tu świetny, jedyny minus, no te linie wysokiego napięcia nad głową trochę burzą, można powiedzieć, tutaj ten krajobraz, ale mówi się często, że pod liniami wysokiego napięcia dobrze bierze ryba. No zobaczymy, przegruntuję tak. Oczywiście te linie wysokiego napięcia są naprawdę wysoko i myślę, wydaje, że tu nie mamy się co martwić. No jest tu naprawdę głęboko. 8 sekund opada przy brzegu.
8 sekund opada bulet. Chyba będę musiał tutaj zaraz wziąć jakiś, można powiedzieć, oliwkę i się bardziej przyjrzeć temu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 17 sekund, jakaś masakra. Ale nie ma uciągu praktycznie, nie spycha mi tego. No to chyba zostanę przy tym bulecie, bo jak doładuję sobie tutaj, można powiedzieć, towarem, czyli zanętą z gliną, to zrobię sobie mniej więcej 9-10 sekund opadania. Przydałoby się to jeszcze tylko przegruntować dokładnie to łowisko, ale wiecie co, ja się najpierw rozłożę dokładnie. A jeżeli już tak naprawdę na szybko chcecie łowić ryby i według mnie nie wiecie, na jakim dystansie się ustawić, to zawsze możemy podejść do tego, no zawsze jak niedzielni wędkarze przychodzą, to na ile rzucają? Mniej więcej 30 metr, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, to zawsze to jest taka mniej więcej chyba bezpieczna odległość. Dzisiaj nie będzie za dużo czasu na gruntowanie, więc tak na szybciutko. Zobaczcie, jaki to był spontaniczny wypad. Nawet robaki mam jeszcze zamrożone. Jest jeden wielki lód. To jest kostka lodu. Widzicie? Ale spoko, zaraz dojdą. Śmieci do śmieci. Najważniejsze domoczyć zanętę i się rozłożyć. Dobrze, że wziąłem glinę wiążącą. W sumie to double lim wziąłem. Też bardzo dobrze, bo mi to dociąży mieszankę, bo tutaj jest głęboko, tak? Mimo że to się wydaje na początku przemoczone, oczywiście to sobie wpiję, ja się w międzyczasie rozłożę. Okay, rozkładamy trójnóg, mój najnowszy zakup. Fajny, taki niebieski. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. No spoko może być. Jak na turystyczne łowienie jest w porządku. To wygląda tak. Pływające wywalamy. Tu już mamy dobre, a to odtaje w międzyczasie, tak? Oczywiście mi to zostanie na następne wędkowanie. Wiem, że tu jest duża ilość. Ok. Dodamy sobie teraz glinę double lim. Czy ja mam gdzieś sito miałem? A jest tu sito.
Zobaczcie, 15 minut roboty, 20 i już jestem gotowy do wędkowania. Możemy spokojnie taką mieszanką już sobie łowić, ale jeszcze zrobię to tak, że zobaczcie, przesypię sobie to tu. Podniosę sito. Nie potrzebujemy dwóch wiader tak naprawdę, ale tu jest jakaś piąteczka, więc to spokojnie wszystko przejdzie. No, widzicie? To też jest fajny sposób, takie potrząsanie. Te drobinki oczywiście od razu wpadają. Te najgrubsze zostają. Rozcieramy, powtarzamy zabieg, rozcieramy, powtarzamy zabieg, rozcieramy. No widzicie, zostały te, to są pelety z tego co widzę, nawet nie wiem, czy to nie jest pelet, czy to nie jest krowi pelet. I tyle mi spokojnie starczy na dzisiejsze wędkowanie. Jest przed 16. Mi się wydaje, że te 3-3,5 godziny wędkowania spokojnie da nam odpowiedź, czy cokolwiek tu pływa. Ale jeszcze sobie pozwolę na znalezienie blatu. Jednak chcę to szybko przegruntować. Mam tutaj łezki, oliwki tak zwane. Na pewno oliwka 40 będzie lepsza niż bulet 40, który stawia większy opór w wodzie. Dlatego bulet ściągam. Też będę musiał bardzo uważać, ponieważ wierzchem wody mamy dzisiaj duży wiatr, płynie dużo jakichś różnych też śmieci, jakieś takie widzę roślinności, czasem jakiś patyk przepłynie. Widzę, że to jest jakaś bojki tu są postawione. Spokojnie, nie bójcie się, nie trafię w linię wysokiego napięcia, one są bardzo, bardzo wysoko, ale wiem, że myślicie, że nie trafię. Raz, dwa. Jedną wędkę proszę, ja was tylko rozłożyłem się na szybciutko. Raz, dwa. Czyli tu jest spad, o, nawet ściągnąłem zieleninę, tak? Czyli nie ma co tu łowić za blisko, bo jest zielenina, rybę trzeba będzie wysoko podnosić. Wierzcie mi, to jest naprawdę bardzo ważne to gruntowanie z tego powodu, że możecie dzięki temu uratować sobie całe wędkowanie. Jeżeli rzucicie na łapu capu, no przesiedzicie 3 godziny, wrócicie wkurzeni. A tak to jedynie, wiecie, a tak to przynajmniej coś zrobiliście ku temu, żeby było lepiej, tak? Przynajmniej no, w teorii. Zanęcę sobie tylko trzema koszyczkami, dlatego żeby... Nie chcę tu robić dzisiaj wałków, bo nie mam zbytnio na to czasu, tak? Rekreacyjne, niedzielne wędkowanie. Dobra. To będę łowić na 50 obrotach korbką dzisiaj. Zmieniam z powrotem na bulecika. Mnie nosiło naprawdę, już wolę 3 godziny posiedzieć nad wodą niż przed telewizorem.
Mógłbym jeszcze cięższy ten bulet użyć, bo naprawdę to się nie... Dosyć długo to opada i będę robić smugę. Wiecie, o co chodzi. Im dłużej opada nam koszyk, tym robimy większą smugę, tak? Coraz większą smugę w tej wodzie, coraz więcej roznosimy tego zapachu. A jeżeli damy cięższy koszyk, on szybko opada na dno i ta nasza mieszanka dopiero tak naprawdę wybucha bardziej przy dnie, tak? A najwyżej będę zmieniać koszyki w trakcie łowienia na 80, może nawet zmienię. Ten haczyk numer 16, przypon 0,12. Mówię, nie znam tej wody, nie wiem, co tu pływa. Zawsze mam taką ekscytację przed pierwszym rzutem. Ja wolę zdecydowanie takie uciągi 80+. Lubię, jak ta rzeka rwie, jak ta rzeka gna. No ale dzisiaj mamy takie warunki. Nowa miejscówa. Zobaczymy. Najważniejsze jest to, że jestem na blacie, nie ma tam zaczepów. Jedynie muszę liczyć na to, że coś tutaj po prostu pływa. Niestety, ale zgubiłem swój stoper. Czy mój zegarek zgubiłem i stoperem jest moja głowa. Zawsze przerzucam wtedy, kiedy mam po prostu ochotę, a nie wtedy, kiedy mówi mi zegarek. Aczkolwiek nie mówię, bo stoper jest bardzo dobry. Dobra, pierwszy rzut 2 minuty, nic się nie dzieje, taki kontrolny, czy tam nie ma zaczepów żadnych, nie, wszystko jest w porządku. Nic nie ściągam, żadnej zieleniny, to jest najważniejsze. Na haczyku są 3 kastery. Ostatnio też nie dodaję żadnych atraktorów, żadnych zapachów, żadnych, nie wiem, jakichś dodatków. Uważam, że zanęta jest najlepszym atraktorem, najlepszym takim zapachem, tak? Nie daje, jakoś mnie to nie przekonuje, szczerze mówiąc. Dodawałem nieraz, jakoś nie widziałem większych wyników, bardziej poprawy rezultatu po dodaniu, nie wiem, jakichś... Jak były ryby, to i tak brały. Takie jest moje zdanie, może mylne, nie wiem. To była świetna decyzja, żeby tu przyjechać. Naprawdę łowię 10 minut i już jestem totalnie zrelaksowany. Do tej 19, żeby jeszcze stąd w miarę jakoś wyjechać, bo troszeczkę po takich dziurach jechałem. Roboty drogowe, wiecie, jak jeszcze są takie szutrowe drogi, można powiedzieć utwardzone i tak dalej, to jest spoko, ale jak już przejechał przez nią traktor czy jakieś inne maszyny, to dla osobówki o niskim zawieszeniu to jest naprawdę ciężkie. Nieraz wychodzę z samochodu, patrzę o kałuże, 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 biorę patyk i sprawdzam, jak są głębokie, czy mogę przejechać, czy nie mogę, żeby się nie zawiesić.
Wędkuję około godziny czasu i powiem Wam, moi drodzy, że no nie jest za dobrze, ponieważ nie miałem nawet puknięcia, nic kompletnie. Nie chcę łowić blisko, bo blisko płyną chabazie jakieś zielone i będę to po prostu ściągać, tak? Wydaje mi się, że ten dystans, który obrałem, jest prawidłowy, aczkolwiek no nie ma tutaj ryby, albo nie chcą ona dzisiaj brać, żerować, aczkolwiek no taka pogoda na ryby wydaje się wręcz idealna, nie sprawdzałem ciśnienia. Co byłem cały czas na małym haczyku, kilka tam można powiedzieć kasterów, dwa kastery, trzy kastery na haczyku, czy dwa białe robaki, nic kompletnie. Zwiększyłem koszyk do 80 gramów, mimo że zostałem na przyponie 0,12 ale to nie ma większego znaczenia, tylko tyle, że opada szybciej ten koszyk, wiadomo 80, ale myślałem, że może coś tam się wydarzy. Tak wpadłem po 40 minutach, 45 już na pomysł, nawet nie widząc żadnego życia, że zrobię cztery takie wałki, jak widzieliście, takie dosyć mocniejsze, bez bentonitu, no bo tutaj też nie płynie, chcę, żeby to dosyć szybko pracowało, tym bardziej, że nie będę dzisiaj tutaj długo. No i dodałem też no, pół puszki kukurydzy do kuwety, drugą połówkę zjadłem. <laughs> No i co założyłem teraz na gruby hak, albo gruby, albo wcale kukurydza, trzy kastery i tyle. No coś tutaj mi pachnie dzisiaj zerem, nawet bym powiedział, że nawet wręcz jestem przekonany, że tak się wydarzy, ale trzeba jeszcze wierzyć. Chmury mnie bardzo, no tutaj, które są z mojej prawej strony, no nie wygląda to dobrze. Nie wiem, czy nie będzie szybkiej ewakuacji. Tak trochę jestem, powiem Wam, zniesmaczony, bo wiadomo, chill chillem, bardzo mi się podoba, że tu jestem, ale no nawet jakiś drobiazg, o teraz jakaś zieleninkę ściągnąłem, nawet, wiecie, nawet krąpik nie chciał uderzyć. Nic, kompletnie 0, 0, 0. Kukurydza została, kaster został, no. Też jak powiedział Tomek Tenszerowski, którego serdecznie pozdrawiam, że głęboka woda plus mały uciąg, no nie gwarantuje zbytnio brzany. Ja wiem, że nie gwarantuje, ale nie przyjechałem tu po brzanę, tylko przyjechałem tutaj złowić cokolwiek. Nic się nie będzie dalej działo, to się lekko odklipuje, po prostu przesunę się z tego pola.
I tyle. Z 2 metry dalej, no bo w tym polu nie dzieje się po prostu nic. Chyba tak zrobię, więc niech ten rzut się jeszcze pomoczy tutaj z 5 minut. Następny rzut odklipuje się. Te 2-3 metry dalej będę łowić, może ryba gdzieś tam bardziej z boku stoi. Widzę, że taka woda, że chyba trzeba było podejść tutaj jokersowo, no ale ja na Odrę nie jeżdżę z jokersem i nie będę, mi się wydaje, jeździć, bo może w okresie zimowym jeszcze na takie wody bardziej stojące, no takie bardziej jak tutaj, no to nie byłoby głupie, tak? Bo ja 40-gramowy uciąg nazywam wodą no praktycznie stojącą, ale no zobaczymy, no jeszcze nie ma co gdybać, może po godzinie się te rybki rozkręcą, no bo to też różnie bywa. Ogólnie ziarenko kukurydzy w sezonie letnim, w sezonie późno letnim dodaję na haczyk w momencie, kiedy wiem, że jest bardzo dużo ryby w łowisku, już chcę naprawdę przeselekcjonować te maluchy, wtedy dodaję ziarnko kukurydzy, a na takie typowe, codzienne łowienie nie stosuję tego manewru kompletnie. Łowię tylko i wyłącznie na kastery albo białe robaki, no czasami czerwone, tak, dżdżownice, ale no głównie moją taką topową przynętą w klasycznym feederze są zdecydowanie na Odrze, mówię, tak, kastery i białe, grube robaki, ale kastery to numer 1. Więc można powiedzieć, że pojechałem tutaj dzisiaj wa-bank, tak, i kukurydza, i dużo robaka, zanęta gruboziarnista, troszeczkę gliny. Wiecie, mógłbym pojechać na swoją miejscówkę, gdzie najprawdopodobniej dzisiaj złowiłbym brzanę. Może nawet nie jedną, a więcej, ale nie chcę jeździć cały czas w podobne te same miejsca i pokazywać wam, że wow, znowu złowiłem brzanę, znowu złowiłem brzanę, znowu złowiłem brzanę i głównie z tych samych, można powiedzieć, miejsc, bo chcę też poznawać nowe miejsca, tak? Chcę poznawać nowe wody i chcę jeździć na nieznane wody, tak jak dzisiaj tutaj jest, ta woda jest dla mnie nieznana, tak? Już będę mieć jakąś odpowiedź, czy tu przyjeżdżać, czy nie przyjeżdżać, aczkolwiek jedno, można powiedzieć, wyjście na wypad nie uznaję, jedno wyjście na wypad nie czyni tym, że tutaj nie ma ryby, bo na pewno jest, tylko no może źle położyłem zestaw, może wiecie, no gdybać można zawsze, ale w sumie czy to ma sens to gdybanie? Taki dzień, taka woda, taki wędkarz i tyle, no. Mam teraz bardzo mocno dopiero szczytówkę, bo to jest to, o czym mówiłem właśnie, że czasami jakaś zielenina przepływa, czy jakieś patyki i trzeba też uważać, bo może nam tak zabrać kija do wody.
Została mi godzina łowienia i powiem wam, nie jest za wesoło. Dwie sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, że przemaglowałem już wszystkie haczyki, od najmniejszych po duże, przynęty od małych, małych, no po jeden kaster, po jeden robak, po kukurydzę i tak dalej, i tak dalej. Miałem tak naprawdę dwa puknięcia, ale też nie wiem, czy to były puknięcia, że mi brała ryba, czy po prostu nie przepływała jakaś tam zielenina, czy patyki, bo jednak te patyki tutaj troszeczkę pływają, ale no takie branie bym powiedział, no nieważne. Nie ma ryby, nie ma tematu. I druga sprawa, zaraz mi się coś tu zaplątało, o. I druga sprawa, odwiedził mnie okoliczny wędkarz i powiedział, że siadłem w jednym z najlepszych miejsc, raczej najbardziej obleganych miejsc. No też się tak domyśliłem, bo najbardziej wydeptane. Najbardziej wydeptane, najbardziej takie, wiecie, przy drzewku, więc się zorientowałem, że tutaj dosyć dużo ludzi chyba jednak siada. A stara metoda mówi, że jeżeli nie wiesz, gdzie usiąść, co już kiedyś mówiłem, to usiądź tam, gdzie jest najbardziej wydeptane. No i tak też dzisiaj zrobiłem. No i powiedział, że tutaj jest tak, powiedział ten wędkarz okoliczny też to, że tutaj jest tak, że albo przez 2 dni nic nie złowimy, albo po godzinie nałowimy się tyle, że nas ręce bolą. Czyli no dzisiaj padło na tą pierwszą opcję, <laughs> czyli że nic nie złowimy najprawdopodobniej. No zostało mi jeszcze jakieś 40 minut. Łowiłem troszeczkę bliżej, troszeczkę dalej. Wydaje mi się, że jeżeli ta ryba się tutaj, no może by w nocy, powiedział, że po 19 tu są często dobre brania, no ale po 19 to już jest noc. Ja nie zamierzam tutaj siedzieć samemu w nocy. Ponadto wyjazd jest tutaj dosyć trudny, bo ostatnio bardzo były mocne opady deszczu, no burze były i no wyjazd jest taki, że no nie wiem, czy nie zawisnę autem, ale pan wędkarz powiedział, że jak coś we wsi jest traktor, to żeby się odezwać, to wyciągną. <laughs> Chyba tyle na dzisiaj. Chciałbym pokazać wam rybę jakąś, no ale widzicie, też chcę pokazywać cały czas to prawdziwe wędkarstwo, tak? Chcę pokazywać takie, jakie ono jest. Mimo że jeszcze mamy ciepły okres, tak naprawdę nawet ta drobnica się wyłączyła. Nawet miałem haczyki 20, 0,10 przypon, czerwone malutkie haczyki. Zakładałem jednego robaczka i nic. Mimo wszystko fajnie, że na świeżym powietrzu. Dobrze, że nie dopadła mnie ta ulewa. Jeszcze troszeczkę i czas do domu. Wszystkiego najlepszego. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, trzymajcie się, yo!
Powiem wam, że zostało mi rozmrożonego kastera, rozmrożonego robaka. Ja wymieniam wodę, daję sobie świeżą. Tutaj sobie 3 razy ją dzisiaj przepłukałem. 3 razy przepłukałem te robaki i znowu daję do zamrażarki. Naprawdę. I one mogą dalej sobie funkcjonować, dalej działać. Będą dobre na przynętę. A cieszę się też bardzo, bo dzisiaj mamy niedzielę, a w piątek lecę do Irlandii na tydzień czasu. Miałem jechać na nasze polskie morze, ale jak zobaczyłem, jak samolot potaniał niesamowicie do tego stopnia, że polskie morze wyniosłoby mnie drożej niż Irlandia, to doszedłem do wniosku, że no, jeden telefon do Hiszpana. Mówię, Hiszpan, miałem być tylko raz w tym roku, a już przylecę chyba trzeci, czy mogę. Hiszpan się zlitował, powiedział, możesz, przylatuj, pojedziemy na ryby. No więc w piątek wylatuję i pogoda ma być przepiękna, ma być 17-18 stopni codziennie w Irlandii i nawet noce ciepłe, bo 8-10 stopni, więc będziemy jeszcze sobie robić nocki, nie? Więc fajnie. Oczywiście dla tych, co nie wiedzą, zanętę też sobie zawsze możecie zamrozić, jeżeli to tak jak z jedzeniem, tak? Jeżeli zostało Wam na przykład trochę zanęty, a jedziecie za 2, za 3, za 4 dni na ryby, nawet nie musicie mrozić, może sobie siedzieć w wiadrze. Pewnie to dużo osób z Was wie, ale to taka informacja może dla początkujących wędkarzy. Samolot nad głową. A jeżeli jedziecie, nie wiem, za 2 tygodnie przykładowo na ryby, dajcie do worka foliowego, zawiążcie, wsadźcie do zamrażarki i będzie na następny raz. Niektórzy twierdzą, że taka zamrożona zanęta jest o wiele lepsza następnym razem, bo przechodzą te wszystkie zapachy, są jakby ściśnięte w worku. Coś w tym może być. Dzisiaj oczywiście dużo mojego gadania, bo nie było ryb. Wolę jak są ryby, a mniej gadam. No ale chciałem, żebyście też coś, no, żebym wam coś tutaj też może przekazał. Wiecie, ciężko przekazywać wiedzę, jeżeli się nagrało już ponad 300 odcinków i powiedzieć coś nowego. Bardziej pokazuję wam tutaj swoje przygody wędkarskie, tak jak spędzam dzień, spędzam czas. I więc i tak jest mi niezmiernie miło, że tyle osób ogląda te odcinki, tyle osób chce oglądać. I tyle. Trzymajcie się jeszcze raz, do zobaczenia. Przynajmniej taki plus, że auto za plecami.
Mniej niż zero.